Otwieram dziewiątą sesję Rady Gminy. Bardzo serdecznie witam panią wójt Martę Kamińską. Witam serdecznie panią skarbnik Magdę Świercz. Witam serdecznie panią sekretarz Annę Tereszko. Jest mi niezmiernie miło powitać na sesji partnerów programu Erasmus plus In Nature We Nature. E, bardzo serdecznie witam partnerów z Hiszpanii, Spain,
Ola.
Greece, Grecję i Turkey, Turcję. Witam serdecznie. Witam serdecznie e, panie i panów sołtysów obecnych na tej sesji, pana kierownika e, spółki. Witam panią dyrektor Domu Kultury. Witam panią dyrektor, e, pa, panie, dwie panie dyrektorki naszych szkół podstawowych. Kto jeszcze? Trzy. A kogo? A panią Bilską nie zauważyłam, przepraszam. E, panią dyrektor. E, witam również bardzo serdecznie służby mundurowe, Straż Graniczną. E, witam również mieszkańców naszej gminy, którzy zechcieli wziąć udział w naszej sesji. Witam radnych Rady Gminy. E, stwierdzam nieobecność dzisiaj pana Dawida Jackiewicza i pana radnego Piotra Barana. Z moich informacji wynika, że pan Piotr Baran jest w szpitalu. Niemniej jednak stwierdzam prawomocność dzisiejszych obrad. Na sekretarza powołuję Wiesława Gajdowskiego, wiceprzewodniczącego, i powierzam obliczanie głosów podczas głosowania.
Dziękuję, Pani Przewodnicząca.
Punkt czwarty nie dojdzie do skutku z tego względu, że protokół został dostarczony tuż przed sesją, na minutę przed sesją, przed rozpoczęciem. Wobec tego przy najbliższej okazji, przy najbliższej sesji zostanie ten protokół przyjęty Więc przechodzę do punktu piątego. Przedstawienie porządku obrad sesji, wnioski o y, zmianę tego porządku. I chcę Państwa radnych poinformować, że y, pani wójt wystąpiła do radnych z wnioskiem o wprowadzenie do porządku obrad dziewiątej sesji Rady Gminy zwołanej na dzień trzydziestego maja jako punkt dwudziesty drugi projekt uchwały w sprawie zatwierdzenia planu odnowy miejscowości Mołtajny na lata dwa tysiące dziewiętnasty dwadzieścia pięć. W uzasadnieniu do uchwały z uwagi na dążenie do, do rozwoju wyżej wymienionej roz-, miejscowości oraz możliwość aplikowania przez gminę Barciany o pomoc finansową w ramach różnych programów, w tym między innymi programu Odnowa Wsi pod hasłem Wieś Warmii, Mazur i Powiśla, miejscem, w którym warto żyć. Podjęcie uchwały jest uzasadnione. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tego wniosku? W związku z tym y, mamy problem, tak? Jeśli y, w związku z tym proszę o głosowanie, y, a imienne też będziemy mieli problem, ponieważ chociaż mam, y, mam listę obecności, y, y, poproszę o y, głosowanie i przyjęcie głosowania imiennego, żebyśmy nie przedłużali. Wiesława Antończyk, y, Grzegorz Całuch, Wiesław Gajdowski, Wioletta Gierko, Mirosława Jasek, Małgorzata Kłaczko-Dyjas, jestem za, Krzysztof Kordowski, Justyna Korzeniewska, Janina Kostyk, Agnieszka Kuczewska, Małgorzata Mateusiak, Tamara Musiałowska, Andrzej Szwajdych.
Jestem za.
Wniosek został jednogłośnie przyjęty i o ten punkt wzbogaci się nasza dzisiejsza sesja. Szanowni Państwo, pozwólcie, że jeszcze przed wystąpieniem pani wójt oddam głos mojej koleżance z pracy, która jest uczestnikiem projektu, ponieważ jak Państwo wiecie, nasza szkoła, czyli Szkoła Podstawowa w Windzie, realizuje projekt Międzynarodowy. Dlatego też chcemy Państwu zaprezentować, pozwoli Pani Wójt, że poczeka Pani z piątym punktem. Wykorzystam obecność naszych gości i też nie chciałabym tutaj jakby przetrzymywać, ponieważ mają następne plany, więc bardzo proszę przedstawicielkę ze Szkoły Podstawowej w Windzie tutaj do mównicy. Ja również podejdę i za chwilę zaprezentujemy Państwu istotę tego projektu.
Szkoła Podstawowa w Windzie od września dwa tysiące osiemnastego roku realizuje projekt In Nature We Learn – Nauczanie w naturze w ramach programu Erasmus plus Akcji K dwa Partnerstwa Współpracy Szkół w sektorze Edukacja Szkolna finansowanego przez Unię Europejską w dziedzinie edukacji i szkoleń na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Partnerami w projekcie są szkoły z Turcji, z Grecji, z Hiszpanii i z Macedonii. Nasza szkoła odważnie przystąpiła do tego projektu, ponieważ w dotychczasowej praktyce bardzo często wykorzystywała przyrodniczą przestrzeń do działań dydaktyczno-wychowawczych, szczególnie współpracując z Nadleśnictwem Srokowo i z Kołem Łowieckim Kaczor. W ubiegłym roku również otrzymała certyfikat kuratora oświaty Szkoła Przyjazna Środowisku, a co za tym idzie miano szkoły podnoszącej efektywność i atrakcyjność pracy dydaktycznej oraz motywującej do poszukiwania nowych i ciekawych rozwiązań w sektorze ekologii, zrównoważonego rozwoju i ochrony środowiska. Było to niezmiernie ważne, ponieważ projekt In Nature We Learn zakłada wymianę doświadczeń nauczycieli w kwestii prowadzenia zajęć w naturze, kształtujących w szczególności kompetencje matematyczne, językowe i artystyczne, w wyniku czego projekt ten angażuje nauczycieli uczących w naszej szkole właśnie matematyki, języka ojczystego, języka angielskiego, zajęć artystycznych i edukacji wczesnoszkolnej. Pierwsze spotkanie odbyło się w, Tur- w Turcji w dniach od dwudziestego szóstego listopada do, od dwudziestego szóstego do trzydziestego listopada dwa tysiące osiemnastego roku. Grupy projektowe gościła Szkoła Podstawowa Zuhtupasa Ilkokulu z Istambułu. Podczas tego spotkania nauczyciele z poszczególnych państw prezentowali informacje o systemach edukacji obowiązujących w ich krajach. Na potrzeby projektu przygotowaliśmy prezentację promującą Polskę i naszą szkołę.
i ukazującą w szczególności dokonania naszej szkoły ze szczególnym uwzględnieniem działań proekologicznych. Mieliśmy możliwość wnikliwego przyjrzenia się specyfice goszczącej nas placówki oraz przeprowadzanych tam zajęć. Ponadto spotkaliśmy się z przedstawicielami władz miasta i z przedstawicielami władz oświatowych. Uczestniczyliśmy także w warsztatach z wykorzystaniem przestrzeni przyrodniczej i materiałów przyrodniczych, takich jak drewno, glina, w istambulskim Orman Parku. Zapoznaliśmy się także z tureckim dziedzictwem kultury, zwiedziliśmy piękną Hagię Sofię i inne charakterystyczne zabytki Istambułu. Na zakończenie ustalono terminy i szczegóły prac, które należało wykonać w rodzimych szkołach przed wizytą w Grecji. Dziękuję.
Ja proponuję, żeby pan jeszcze raz ten filmik odtworzył, bo właśnie to, o czym pani Marta mówiła, było widoczne na tym filmiku. On jest bardzo krótki, więc to jest właśnie szkoła, w której przebywaliśmy w listopadzie. Zuchtupasa Ilkokulu.
Ilkokulu,
Przedstawiciele władz samorządowych, tak jak dzisiaj u nas w Polsce, tak my byliśmy goszczeni. Tu jest samorząd, tam był wcześniej edukacja, tak, oświata.
oświata,
To już warsztaty, wymiana doświadczeń, szkoła z Grecji.
Orman Park.
W ramach takiej wymiany też kulturalnej Hagia Sofia zwiedzaliśmy.
I certyfikaty na zakończenie i pamiątkowe zdjęcie przed szkołą z panem dyrektorem, z nauczycielami, uczestnikami projektu. Tu jeszcze spotkanie koordynatorów i szkoły biorące udział w projekcie. Kolejnym etapem było spotkanie grup projektowych na terenie Grecji. W marcu pięcioosobowa delegacja z naszej szkoły pojechała do Aten i tam też odbyła wizytę studyjną. Byliśmy goszczeni w prywatnej szkole podstawowej, której wielkość jest bardzo zbliżona do naszej, do naszych szkół, około stu pięćdziesięciu uczniów, bardzo podobna, jeśli chodzi o liczebność. Tak nas właśnie powitano, ale jeszcze moment z filmikiem. Specyficzne położenie tej szkoły, ponieważ szkoła leży na obrzeżach w takiej ekskluzywnej, powiedziałabym, dzielnicy Aten, na wzgórzu. Z tego wzgórza rozlega się przepiękny widok na Morze Egejskie i też tam mieli, i specyfika tej szkoły polega na tym, że wokół tej szkoły są hodowle, szkoła ma hodowlę kóz, osłów, kur i królików.
Osłów, królików.
To było dla nas jakaś taka nowość swoistego rodzaju. Co jeszcze chciałabym powiedzieć, że grupy projektowe na pierwszym spotkaniu zapre-, za-, pokazały w jak, swoje działania, które przeprowadziły na terenie szkół dotyczące matematyki, ale z wykorzystaniem materiałów naturalnych i środowiska. Były prezent-, prezentacje przedstawione, scenariusze i te scenariusze zostały, że tak powiem, w takim pakiecie edukacyjnym przygotowane i na zakończenie każdy z nas, z ka-, z tych uczestników otrzymaliśmy te scenariusze, tak żebyśmy mogli na terenie własnych placówek wdrażać pomysły innych. Jeśli chodzi o, co jeszcze, spo-, odwiedziliśmy również przedszkole prywatne, należące też do tych jakby tej, tej, tej sieci szkół, tak. Uczestniczyliśmy również w zajęciach warsztatowych w taki, na takiej plantacji oliwek, gdzie wytwarza się oliwę, gdzie robi się z naturalnych składników różne przetwory. Także bardzo ciekawe też dla nas doświadczenie. Spotkaliśmy się również z władzami samorządowymi tamtejszymi. Powiem, że nasza sala konferencyjna jest też bardzo, bardzo ładna, ale tamta jeszcze ma jeden walor, mianowicie rozlega się widok na morze. Także <laughs> W ramach takiego elementu kulturowego zwiedziliśmy Akropol, Muzeum Akropolu i podobnie jak w Turcji, na zakończenie tego spotkania koordynatorzy spotkali się i ustalili warunki wizyty kolejnej, a ta kolejna wizyta właśnie trwa, bo na terenie Polski, w naszej szkole. I chciałabym teraz najpierw pokazać filmik dotyczący wizyty w Grecji. Bardzo proszę. Powitano nas hymnem europejskim, występy tamtejszych dzieci. Tak wygląda wnętrze, jeden z pomieszczeń tej szkoły, jedno z pomieszczeń tej szkoły. I tutaj zajęcia w naturze, szukanie ciekawostek biologicznych. Tak, tego co tam różni nas od tamtejszej flory i fauny. Tak, gaj oliwny. Pogoda dopisywała, muszę powiedzieć, w marcu. To Muzeum Akropolu, wejście do tego muzeum, wnętrze. Tu zadania, które mieliśmy do wykonania, pozostałości starożytnych budowli. To jest właśnie wizyta w takiej sali konferencyjnej z przewodniczącym tamtejszej jakby Rady Miasta. To w przedszkolu wizyta. I na, obserwowaliśmy również lekcje. Lekcje języka angielskiego, matematyki, zajęć artystycznych. Taki tort na nas czekał w Grecji. I wręczenie certyfikatów. Podarunki w postaci lawendy. Spotkanie koordynatorów na zakończenie.
Podpisywanie uzgodnień i pamiątkowe zdjęcie jeszcze na terenie placówki. Dziękuję. I teraz tak, w tej chwili nasi goście, jest jakby środek tej wizyty, czwartek, bo jutro już wyjeżdżają, ale chciałabym jeszcze kilka zdjęć przedstawić z, z powitania, które zgotowała nasza szkoła naszym partnerom projektu. Bardzo proszę o uruchomienie. Tu pani dyrektor przed szkołą wita. Turcja pozuje do zdjęcia z panią dyrektor przed budynkiem szkoły. A tutaj już jest wizyta, obserwowanie naszego wnętrza, jak wygląda wnętrze szkoły, korytarze, oczywiście i klasy, i rozpoczęcie uroczystości. Nie obyło się bez poloneza. Młodzi, najmłodsi zaśpiewali piosenkę w języku angielskim, pokazując przy tym, no i oczywiście krakowiak, mimo że mieszkamy na Mazurach, ale jakiś element etniczny też wystąpił. Taniec do muzyki Cohena i zdjęcie pamiątkowe. Bardzo sobie goście życzyli właśnie z krakowiakami, żeby ten bardzo duże wrażenie wywarło na nich stroje krakowskie. I ostatnie zdjęcie, jeszcze tam chyba jedno jest, jeśli dobrze pamiętam, a jeszcze są, tak, które pokazują cały, cały zespół, cały team Erasmus plus. A jeszcze tak, spotkanie warsztatowe. Tu jest tylko początek, dlatego że wszystkie inne miałam poza dostępem, także w innym czasie Państwu przedstawimy. Także dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, chciałabym też przywitać naszych gości. Dear guests from Erasmus plus. I'm sorry I'm late, I'm late, the, but I must to go uh, to visit uh, to Mayor Województwa. Nice to meet you in Barciany. Welcome everyone. Uh, welcome Spain, Greece, Turkey, Poland. Yeah, I forget uh, Macedonia. Uh, I prepare small gifts for you.